Cześć, nazywam się Anna Sobczak i jestem specjalistą mikropigmentacji skóry głowy. Przez ostatnie 10 lat wykonałam ponad 1300 zabiegów SMP u mężczyzn z całej Polski i nie tylko. Dziś chciałabym opowiedzieć o bardzo ważnym temacie – połączeniu mikropigmentacji skóry głowy z przeszczepem włosów. To pytanie pada bardzo często, zarówno od osób, które już mają za sobą przeszczep, jak i od tych, które dopiero rozważają jedno lub drugie rozwiązanie. W klinice SMP około 30% naszych klientów to osoby, które przeszły przynajmniej jeden przeszczep włosów. Mikropigmentacja i przeszczep włosów w żaden sposób się nie wykluczają. Można je bezpiecznie łączyć, a wręcz często mikropigmentacja uzupełnia przeszczep. Co ważne, mikropigmentacja skóry głowy nie wpływa na mieszki włosowe, dlatego nie ma żadnych obaw, że zabieg w jakikolwiek sposób zaszkodzi włosom czy zahamuje ich wzrost. SMP to zabieg całkowicie bezpieczny. Pigment aplikuje się wyłącznie w wierzchniej warstwie skóry, bez ingerencji w cebulki włosów czy układ krwionośny, dlatego nie wpływa na kondycję ani na wzrost Twoich włosów.